No i myślę, żeście już są z nami. Zapraszamy Was do wysłuchania życzeń w drugiej części programu.
50 lat temu, 26 kwietnia, w związek małżeński wstąpili państwo Elfryda i Stanisław Błatoń z Marklowic. Drodzy jubilaci, na drodze życia są światła i mroki, raz szczęście jasne, raz smutek głęboki, ale gdy razem się idzie we dwoje, łatwiej się znosi nawet ciężkie znoje. Więc w dniu 50. rocznicy życzymy drogiej parze, by życie im dało wszystko, co w darze dać może. Szczęście, pogodę, radości razem z uśmiechem wieczystej miłości. Życzenia składają synowie Grzegorz i Wiesław z żonami oraz wnuki Agata, Jagoda, Mateusz, Błażej i Sebastian.
O uwagę prosimy drogich jubilatów, państwa Reginę i Franciszka Pukowiec z Niedobczyc, którzy w kwietniu obchodzili jubileusz diamentowych godów. 60 lat minęło od chwili, gdy w związek małżeński połączył was Bóg, gdy serca się wasze miłością spoiły, gdy w nowy życiowy wstąpiliście próg. 60 lat. Ach, jakże to wiele, a jednak minęły tak szybko jak dzień. Przyniosły wam szczęście, radość i wesele, choć nieraz i smutku zamroczył je cień. 60 lat. Gdy wstecz popatrzycie na barwną mozaikę życiowych swych dróg, na pewno z głęboką wdzięcznością stwierdzicie, aż dotąd cudownie prowadził nas Bóg. On was i w przyszłości opieką otoczy, powierzcie Mu tylko z ufnością swój los, a szczęścia waszego nic już nie zamroczy. Najszczersze życzenia składają wam w głos wnuczka Agnieszka z mężem, córka Wiesia z mężem oraz wnuki Klaudia, Mateusz i Łukasz. Córka Lusia z mężem oraz wnuk Adam z Anią i małym prawnukiem Robertem. Syn Stasiek z żoną oraz wnuki Arek, Martyna i Szymon. Syn Marek z żoną oraz wnuki Dawid, Patryk, Patrycja, Sandra i małe prawnuczęta Jakub z Lenką.
Piosenka zaśpiywo duo Feniks.
Czasem warto żyć wspomnieniem, wracać do przeżytych chwil. Pierwsza randka jak marzenie, choć nie wrócą tamte dni. Pierwsze całusy, westchnienia, spacer wśród pachnących łąk, przyspieszone bicie serca i splecione dwoje rąk. Stara miłość nie rdzewieje, choć minęło tyle lat. W myślach wracasz do tych wspomnień. Wtedy inny był nasz świat. Stara miłość nie rdzewieje, choć minęło tyle lat. W myślach wracasz do tych wspomnień. Wtedy inny był nasz świat. Stara miłość nie rdzewieje, tak już jest sądzone nam, ale zawsze masz nadzieję, że ta miłość będzie trwać. I choć teraz inne czasy, inną miłość mam już dziś, to wspominać przecież można, albo chociaż o niej śnić. Stara miłość nie rdzewieje, choć minęło tyle lat. W myślach wracasz do tych wspomnień. Wtedy inny był nasz świat. Stara miłość nie rdzewieje, choć minęło tyle lat. W myślach wracasz do tych wspomnień. Wtedy inny był nasz świat.
29 kwietnia będzie obchodziła swoje 80. urodziny pani Pelagia Bochenek z Marklowic. Z tej to okazji, babciu miła, życzymy Ci, byś długo żyła. Niech Ci zdrowie dobrze służy, Twego szczęścia nic nie zburzy. Niech najskrytsze Twe pragnienia doczekają się spełnienia. Tego z całego serca życzą Ci wnuki Łukasz i Bartosz oraz córka Gabrysia z mężem.
Zaś 28 kwietnia swoje 80. urodziny będzie obchodziła pani Wanda Kozub z Niewiadomia. Pani Wando najmilsza, pani Wando kochana, dzisiaj wasz dzień świętujcie od rana. Jesteście najlepszą sąsiadką na świecie, zawsze wesołą i roześmianą, cierpliwą, czułą i wyjątkową. Jesteście po prostu naszą królową. Płyną więc dzisiaj do Was życzenia wszystkich najskrytszych marzeń spełnienia, zdrowia, spokoju i cierpliwości, czasu dla siebie i mnóstwa miłości od miłych gości oraz błogosławieństwa Bożego życzą Grażyna Pietrzyk, Natalia Podraza-Polok, Halina Kocur i Joanna Żyra.
I jŏ też mōm życzenia do pani Wandy Kozub. Kochana Wando, w dniu tak ważnego święta życzymy Ci, abyś była zawsze uśmiechnięta, abyś mimo biegu lat zawsze kochała cały świat, abyś duchem młoda była i nic sobie z problemów nie robiła. A tego życzą koleżanki Marysia i Lidka.
Do solenizantek piosenka „Wśród przyjaciół warto być”.
Bez cołki dziyń łazisz jak ciyń. Handra dopadła, nie chce sie nic. Wtedy choć roz pomyśl ô tych, co znosz.
W sercu poczujesz, że kogoś bliskiego mŏsz. Więc wśród przyjaciół siednij se, zapomnij to, co było złe. Niech nigdy nōm nie braknie sił na nasze przepiękne dni. Więc wszyscy razem jeszcze raz śpiewajmy, śmiejmy się na głos. Bo z przyjaciółmi warto być, by żaden z nas już nie miał trosk. Dzisiej już wiem, co ważne je. Wiernych kamratów przy siebie mieć. Zawsze tak jest, że styknie mały gest, życzliwe słowo i zarŏzki lepij je. Więc wśród przyjaciół siednij se, zapomnij to, co było złe. Niech nigdy nōm nie braknie sił na nasze przepiękne dni. Więc wszyscy razem jeszcze raz śpiewajmy, śmiejmy się na głos. Bo z przyjaciółmi warto być, by żaden z nas już nie miał trosk. Pamiętaj, że tych ludzi nie kupuje się. Dyć serce mŏsz, styknie, jak trocha z siebie dŏsz. Więc wśród przyjaciół siednij se, zapomnij to, co było złe. Niech nigdy nōm nie braknie sił na nasze przepiękne dni. Więc wszyscy razem jeszcze raz śpiewajmy, śmiejmy się na głos. Bo z przyjaciółmi warto być, by żaden z nas już nie miał trosk.
A teraz niech se dŏ pozōr Natalia Cojk z Orzepowic. Natalko, osiemnastkę dziś już masz, więc dorosłości dogonił cię czas. Dlatego my, dziadkowie, życzymy ci ciągłej radości i pomyślności, spełnienia marzeń oraz wielu wrażeń, błogosławieństwa Bożego i życia dobrego. Rodzice niech oparcie w tobie mają, bo wiesz, jak bardzo cię kochają. Ucz się, byś doszła do celu. Miej serce dobre, a znajdziesz przyjaciół wielu. Tego wszystkiego życzy babcia Werka i dziadek Bronek.
18. urodziny świętuje też pani Nikola Golasińska z ulicy Wrębowej. Z tej okazji te życzenia. Nadszedł dzień, na który długo czekałaś. Byłaś dzieckiem, a dziś dorosłą się stałaś. Dziś świat otwiera przed tobą drzwi do kolorowych, choć poważnych dni. Wielka radość i sielanka, możesz szaleć aż do ranka. Koniec barier, ograniczeń. Być dorosłą, to jest życie. Tego wszystkiego życzy babcia Bernatka z Markiem.
Zespół Edmans w piosence Coś wesołego.
<clears throat> Zaczynamy.
Niy mōm roboty, niy mōm piniyndzy. Szlagery pisza, żeby wyjś z nędzy. Skłŏdōm do kupy słowa i dźwiynki, nojciynżyj pisać wesołe piosynki, pisać wesołe piosynki. Dzwōnili do mie z firmy płytowyj, co żech im sprzedoł szlagry gotowe. Że niy zapłacōm, niy majōm z czego, kŏzali pisać coś wesołego, pisać coś wesołego. Napisz, chopie, coś wesołego, niych sie ludzie pośmiejōm z tego. Bo kto wesoło śpiywo i gro, tymu klaskajōm i lubiōm go, na kōncie jakoś forsa mo. Napisz, chopie, coś wesołego, niych sie ludzie pośmiejōm z tego. Bo kto wesoło śpiywo i gro, tymu klaskajōm i lubiōm go, na kōncie jakoś forsa mo. Baba mie wciepła i rozwōd w toku, i alimenty wiynksze co roku. Adwokat drogi, niy ma tańszego, trzeba napisać coś wesołego, pisać coś wesołego. W ciymnyj ulicy bandzior mie dorwoł, zygarek zebroł, piniōndze porwoł. Jak mie już skopoł i złōmoł rynka, to pedzioł: napisz wesoło piosynka, napisz wesoło piosynka. Napisz, chopie, coś wesołego, niych sie ludzie pośmiejōm z tego. Bo kto wesoło śpiywo i gro, tymu klaskajōm i lubiōm go, na kōncie jakoś forsa mo. Napisz, chopie, coś wesołego, niych sie ludzie pośmiejōm z tego. Bo kto wesoło śpiywo I gro, tymu klaskajōm i lubiōm go, na kōncie jakoś forsa mo. Jedyn kopidoł mo dość robota. Kopie i grzebie nawet w sobota. Jak mie zoboczōł, nos wytar w rynkaw i godo: napisz wesoło piosynka, napisz wesoło piosynka. Napisz, chopie, coś wesołego, niech sie ludzie pośmiejōm z tego. Bo fto wesoło śpiywo i gro, tymu klaskajōm i lubiōm go, na kōncie jakoś forsa mo. Napisz, chopie, coś wesołego, niech sie ludzie pośmiejōm z tego. Bo fto wesoło śpiywo i gro, tymu klaskajōm i lubiōm go, na kōncie jakoś forsa mo. I na kōncie jakoś forsa mo. I na kōncie jakoś forsa mo.
No.
W środa, 22 kwietnia, Iwona i Mirek Barteczko obchodzili 20. rocznica ślubu. Z tej okazji te życzenia. Rocznica ślubu to ważna chwila, niech będzie dla was bardzo miła. Wiedzcie, że gdy przez życie idzie się we dwoje, łatwiej się znosi nawet ciężkie znoje. Więc w dniu jubileuszu życzymy drogiej parze, by Bóg dał im, co tylko dać może w darze. Zdrowia, szczęścia, pogody, dużo radości, razem z uśmiechem wieczystej miłości. A każdy rok razem spędzony niech będzie piękny i wymarzony. Razem z całą rodziną prosimy Boga, aby was nigdy nie spotkała żadna trwoga. Te życzenia przesyłają mama Eugenia, córka Martyna, syn Kamil, babcia Łucja, siostry Mariola i Justyna z rodzinami i do życzeń dołącza się rodzina z Niszczoł.
Najserdeczniejsze życzenia z okazji 50 lat pożycia małżeńskiego Danuty i Józefa Cimięga. Z okazji rocznicy ślubu życzenia spokoju, szczęścia i zdrowia na dalsze lata wspólnego życia. Od lat wielu się kochacie, dzieci trzódkę ładną macie. Wnuków stadko całkiem liczne i jak dotąd życie śliczne. Czego więc wam potrzeba? Chyba tylko łaski nieba, aby w zdrowiu iść przez lata i podziwiać piękno świata. Życzenia składają dzieci ze współmałżonkami, wnuki i prawnuczki Jagoda, Malina i Eliza.
Walc dla was dwojga to piosenka dedykowanŏ jubilatom.